Hejka, ja jestem Nati, a w dzisiejszym odcinku jesteśmy w Euro Truck Simulator i dzisiaj y, będziemy Warszawa, Katowice, więc jeżeli wam się filmik spodobał, łapeczka, subskrypcja oraz komentarz. I tutaj mam kubek z Shinkansenami, o, Shinkansenami, tu mam prawdziwego, no, więc dzisiaj jedziemy Warszawa, Katowice mm, i dzisiaj bierzemy ciągnik z gąsienicą. A więc bez przedłużania y, jedziemy. Niestety bez muzyki, bo jak włączam muzykę, to mi się, wiecie, jakieś zawieruszenia robią i wolę już bez muzyki. Mm, dam dzisiaj szansę Eurotruckowi. Może dzisiaj Euro Truck mi pozwoli nagrać y, filmik. Ym, więc słuchajcie, jutro filmu nie będzie. Yy, ani w czwartek, ani w piątek, ani w sobotę. Yy, no więc taka zapowiedź, żebyście się nie martwili, gdzie są filmy. Yy, no i dzisiaj jeździmy po Polsce, tak wam obiecywam, bo dawno nie było Polski. Yy, tutaj mam bluzę moją. No, ym, no, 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 więc tutaj taki ciągnik z gąsienicą. O. No, gąsienica. Jedziemy po Warszawie i dzisiaj do Katowic jedziemy. Yy, no, więc dzisiaj jedziemy do Katowic. Mm. No jedź. Ja mam jechać, no dobra. No, więc dzisiaj jedziemy do Katowic, trzy godziny czterdzieści. No i w sumie będziemy jechać, jechać, jechać. Więc jutro filmu nie będzie, więc jutro nie wyczekujcie na film przez cały dzień. Dopiero możliwe, że we wtorek będzie film. Mm. No. O, bym zapomniał. Arunio, Arunio, Arunio. No więc y, tu mam na trzydzieści jeden na godzinę, no to zwal zwalniam, bo jechałem trzydzieści trzy, mm, ale to nie ma różnicy. Zmieniam pas, bo będę skręcał w prawo. Ym, mm, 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 no. Ten ciągnik gąsienicowy ma trzynaście ton. Rozumiecie to? trzynaście ton. Ła, przejechałem na czerwonym świetle, no ale no... Patrzcie, było żółte, ja nie mogłem zahamować, bo jechałem tam z czterdzieści na godzinę, więc no jak miałem zahamować, więc...
Nie miejcie do mnie żadnych pretensji, że przejechałem na czerwonym świetle. O Kraków, Lublin, ale my jedziemy do Katowic. O, tam jest Pałac Kultury we Warszawie. E, no. Mm, więc... Wow, kierunku nie dałem. Ach, uf, uf, uf. No. Mm, o, fajnie mi się ta kamerka dzisiaj z tą bluzą tak mi się pod, podoba. <laughs> Sorry mikrofon, sorry. No. Mm. Wow, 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 wow. Chciałam wam coś pokazać, ale oczywiście wjechałem w chodnik. O, i zaczyna padać deszcz. O, patrzcie, dzisiaj mam taką koszulę z piłką. O. No o, i wyjechaliśmy z Warszawy i oczywiście, że zaczęło padać deszcz. No to jest standard i za chwilę będzie jeszcze burza i takie rzeczy. No, więc mm, napiszcie, mm, jaką grę chcecie oprócz Minecrafta we wtorek, bo Nowe Wojanowice mi ciągle daje y, jakieś zadania, a na razie zadań nie chcę, bo wiecie, chcę troszeczkę odpocząć od Minecrafta. Nowe Wojanowice, daj mi jakieś zadania, ale nie odnośnie od Minecrafta, tylko na jakąś inną grę, którą mam zagrać. To się postaram we wtorek, więc ym, Minecrafta sobie na razie odpoczniecie. Pasuje wam takie coś? Wow, wow, wow. No pewnie wam to nie pasuje, no ale wiecie, no nie może być tylko cały czas Minecraft nagrywany, no mm, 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 nie, e, e. Nie może być. O, patrzcie, tutaj. Tutaj jest mój ten zegarek, co sobie go kupiłem niedawno. Uuu, fotoradar będzie, fotoradar. To zwolnię, bo prace drogowe. Dobra, bo prace drogowe. O, tu jest fotoradar. Fa- e, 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 e. Aha, policja. E, <laughs> no to już dwa mandaty mam. Bo na czerwonym świetle. I teraz, że przekroczyłem prędkość. A, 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 o, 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 można jechać osiemdziesiąt siedem, ale ja tyle nie mogę, bo mam ciężki sprzęt, więc mogę tylko pięćdziesiąt sześć jechać. E, wow, jeszcze cztery minuty filmu? Uu, bo wiecie, tutaj nad kamerką mam pokazane, ile nagrywa się film. Takie na czerwono i mam pokazane.
Że teraz trwa zero dwukropek zero sześć dwukropek dwadzieścia pięć sekund. Yy, więc, ej, na tego nie odczułem, ale tylko tyle dopiero sześć minut. Mm. No, ym, więc ym, jutro nie wyczekujcie przez cały dzień filmu, jutro na pewno filmu nie będzie. Dopiero prawdopodobnie będzie film we wtorek. Yy, więc możliwe, że wyczekujcie filmu we wtorek. Mm. No, więc film będzie we wtorek. Mm. Gąsienicowy, bo wiecie, ja tutaj sobie muszę czasami patrzeć, żeby dobrze w tytule napisać. Ciągnik gąsienicowy trzynaście ton. No, mm, kurde, no. Mm, No, jeszcze osiem, trzy minutki. No gdzie? Gdzie? No ja. Wiecie co? Wyprzedzę go. A, żartowałem tutaj, żeby, żeby w komentarzach nie było e, tak nie wolno, e, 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 no. No, mm, więc jest szansa, że my ten kurs skończymy na tym odcinku, ale wątpię. Będzie chyba kontynuacja we wtorek. Mm, więc no, Minecraft sobie na razie musi troszeczkę odpocząć. Bo wiecie, nie mogę tak ciągle Minecrafta nagrywać, no. Mm. Patrzcie, ja w tym kubku dzisiaj piłem yy, wodę. O, taki pojemny, taki duży. No, o. On jest z Japonii. No i ten Shinkansen jest z Japonii. Więc... No. Jeszcze minuta filmu. Yy, czekajcie, muszę zmienić pas, bo będę miał prosto. Yy, więc no, do Katowic prosto, zgodnie ze znakami. No jedź, nie hamuj. A może... No jedź. Aha, bo tu jest dwadzieścia pięć, no. No więc słuchajcie, więc to byłoby na tyle. Jednak kursu nie skończymy całego. We wtorek będzie kontynuacja, więc łapeczka, subskrypcja. Dajcie, będziesz otrzymać wszystkie powiadomienia z kanału, bo wtedy subskrypcja ma y, większe szanse Więc i jeszcze komentarz. No i daj, jak dasz subskrypcję, to będziesz otrzymywać wszystkie powiadomienia z kanału. Bo wtedy to ma sens. Więc no, yy, film będzie dopiero we wtorek. Więc do zobaczenia się we wtorek. No, więc poczekamy jeszcze dziesięć sekund. No ja zajadę. No. Hop. Więc hej, do wtorku.